No. No to takie jakbyś to chciał napisać, tylko że dwójkę i zero podwójnie, czyli 4, 2, 2, 0, 0.
Dobra. Dobra.
Dobra, 4, 2, 2, 0, 0.
<clears throat>
Tak.
Dobra.
Dzięki, bracie.
Nie będę ci mówił, co on robi, nie? Bo wiesz, co on robi.
Mhm.
To co zawsze.
No spokojnie, spokojnie. <clears throat> Poczekamy chwilę.
Jasne, nie ma przecież problemu. Poczekam.
No teraz to już musimy na pewno poczekać. Okej.
Ty powiem ci tak szczerze, już nie mam nawet pomysłu, co ja mam im mówić przy tych negocjacjach.
Weź im powiedz, że chcesz zaśpiewać, bo się stresujesz czy coś. Ja się muszę skupić, zaraz rozbiję szkło, tylko mi zejdzie.
A ty się stresujesz, słyszę to.
No chuj, stary. Chuj, to jest pojebane, stary.
O. Nieźle. Nie no, spokojnie. Masz radę przecież, nie? Masz tyle sprzętu. Więcej sprzętu niż talentu i lecimy.
No to na pewno. Na spokojnie. Dziękuję, że tu jesteście. Widzę zero znajomych twarzy.
W ogóle wziąłem silnego zamiast makaroniarza.
Co?
Silnego wziąłem zamiast karbu.
A co ta teoria, że jak zajarasz, to będzie dłuższy quick time event?
Okej, to miło. Samiczyk. Wyjebać można tą teorię. O! Drodzy widzowie. Jego tu nie ma, bez kitu, ty. <laughs> Już jesteś. Wypierdalaj, młody, wypierdalaj.
Ej, czat, skąd jest ta czerwona wiertarka, bo chyba przegapiłem?
<laughs> Co kurwa go nie ma? Stoi to stoi!
Ty czekaj, czekaj, ja właśnie potrzebowałem ósmego.
<laughs> Nie no, zostaw go, kurwa.
Oj, no przecież ja bym nie był taki.
A ilu ich macie? Dobra, o. Napastników ilu macie?
Jest! <laughs> Kurwa, mam to! Mówiłem! Przewidział, że kurwa to zrobię za drugą próbą!
Zajebiście!
Dobra,
Powiedział, że to zrobi! O Jezus!
Wyjąłeś co masz?
Wyjąłem!
Dobra, jako że z nimi jest wszystko dobrze, łapię pana jakiegoś.
Figurka pantery. O kurwa, jest!
Co? Zajebał diament!
Różowa pantera.
Zajebałem! Ksander! Kurwa, zrobiłem to!
Oddawajcie go, kurwa. Oddawajcie, kurwa, diament.
Zajebałem! O kurwa!
Dobra.
Pierdolony warlord.
No to będzie lipa. Za ten diament kolor czerwony jest taki jakiego kolor od razu na pościg.
A to ciekawe, bo jest niebieski.
<laughs>
Kot niebieski to chyba bez pościgu.
Dobra. Dobra, chłopaki, co oczekujecie?
Clown, możesz zbijać jak chcesz, możesz zbijać, możesz zbijać.
No zbijam, zbijam.
Dobra.
Czemu Eledzi jest jakieś, co?
Bez nerwów, bez nerwów.
Dobra, słuchaj, jako że Eledzi...
Widzowie, kwantowe myślenie.
Dobra, to zacznijmy od tego Eledzi.
Lewy palec, znaczy wskazujący palec lewej ręki między jedynką a dwójką smaszujesz na pałę, a prawą ręką trójkę i czwórkę operujesz.
Jak wiadomo, Eledzi to brama.
Wtedy nie musisz myśleć o cyfrach, operujesz dwiema rękami. Kwantowe myślenie, kurwa, załączone.
Słuchaj, no ale ja ci...
Oni chcą trzech za wolny odjazd, kurwa, to słyszysz?
Dobra, i zakładników sobie odjazd.
Czekaj. Co?
Chcą trzech za wolny odjazd, kurwa.
No kurwa, historię robimy, nie chcą być częścią historii, na chuj nas łapią.
No niestety ja do 17 se ujeżdżę, tak bym was pogonił z miłą chęcią.
Stary, jeszcze kasetkę trzeba ojebać, żeby była cała kolekcja.
No tak, ale to najtrudniejsze na koniec, nie?
To tą tutaj bierz, tutaj bierz, tutaj.
<laughs> Najtrudniejsze na koniec. No nie, bo się nie będzie liczyło, spokojnie.
Będzie liczyło two in one.
Najtrudniejsze na koniec.
Nie, no nie, zawsze chujowo. Dobra, panie.
Panie napastniku, odda pan już trzech tych zakładników za ten bezpieczny odjazd.
Dobra, widzowie, pantera w maśle. Bo obrazy i tak mamy, one są zawsze te same, świnia, kobiety, coś tam, coś tam, to i takie mamy na razie. Bo czat, let's be honest, obrazy nie są drogie, no w sensie możesz podejść i nożem je rozjebać, to jest nic, no nie? Kasetka to w ogóle, te rzeczy, ta biżuteria jest pewnie warta, nie wiem, z 5K brudnej, nie? Bo to jest, wiecie, to jest entry level heist, ale to jest high end. Bo musisz mieć rzeczy z banku, nie?
To tutaj i
Okej.
3? Nie wiem, czy Pisi wziął swoje, ale 3-2 na mieście. A...
I czat, i zostały nam te rzeczy, czajcie? Jeszcze na, nie wiem, na cokolwiek. Dobra, czekajcie.
Dobra, zapamiętam. Coś jeszcze? Jeszcze jakiś kurwa koncert życzeń? Halo?
Obsmarowałem ją. Kurwa, to masło <laughs> pierdolone.
Ale już poza miastem to.
Minecraft crafting. Nie widać, bo masz widzenie 2D. Z której strony byś nie podszedł do tej figurki, to masz masło. Zablokowane murem. Nie widzisz jej.
A co za bojówkarza macie, kurde, za zakładnika?
Ej, widzowie, szczerze? Po tych pierwszych razach, bo to chodzi o to, że ty nie masz prawie czasu na reakcję, jak jest od prawej strony, wiecie, to kółko do zaznaczenia, bo wtedy ono startuje i już jest gdzieś tutaj, no nie? Ale było tutaj, na dole i tak trafiłem, nie? Myślałem, że pierwszą wiertarkę to spalę na luzie, żeby zobaczyć, nie?
Już tam się nie bawmy,
Od 15 trenowałem, widzowie, od 15.
tak, nikt nie będzie pamiętał.
I teraz proszę, żeby nikt tego nie nerfił. Niech będzie takie trudne, nie ma problemu.
5, zostaje ci 3.
Zobaczymy, kto będzie z figurką chodził.
Niezależnie od tego,
A, to już jest zbite, bo nie mogę tego zrobić. A, bo to zbijał ten, nie? Bo ja nie widzę, jak on je zbił.
Dobra. Przekazuję dogadane już jako negocjator z napastnikiem żądania.
Dobra, czyli to jest, to jest.
Tylko czekamy,
Okej.
Mów, ja cię słucham.
aż supervisor to potwierdzi. Za trzech zakładników wynegocjowałem wolny odjazd na te eledzi, za dwóch kolejnych brak kolczatek na całej długości pościgu
Odjazd. 4 minuty bez helki i brak kolczatek.
Ej, ale celuj ktoś, kurwa, no.
oraz za pozostałych 4 minuty bez helki na pościgu.
Dobra, spokojnie, stresuj. Na chillku, dam radę. Tam będzie celowo zaraz.
Ile masz sakiewek? Aha. Ja miałem
Halo, supervisor?
Mało pewnie.
10 swoich przy sobie i mam 19.
17, 17.
Ja mam 19, to 36 na razie.
10-2.
Okej. To i tak wyjebane. Bez znaczenia.
10-2. Dobra, stary, wszystko ugadane, jest to... Tak, dobre negocjacje, także oddaj mi najpierw może, tak żeby był spokój, to 5.
Dobra, ilościk.
Ja to wezmę, ja to wezmę.
Dobra.
Sprawdź wszystkie, czy są na pewno.
Wolny odjazd i brak kolczatek od razu będziecie mieli zapewniony, jak oddacie, także śmiało.
Daję ci 5.
Pa, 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 pa.
Jak ich sobie sprawdzicie, To
Dobra.
Tak, wszystkie.
Tak, i wyjdziecie z... Dobra, bardzo mi się...
A, bo tutaj są ten...
Będzie wychodzić 5.
Tu jest rozwalone, tu jest rozwalone, tu jest rozwalone.
Dobra, 5 wychodzi.
Tutaj niby nie jest rozwalone, ale nie mogę tego zrobić, czyli tu Carbo rozwalił.
23S.
Tutaj Carbo rozwalił, to jest rozwalone. Tutaj Carbo rozwalił.
Prawo, siemka. Cześć, prawo, prawo.
Tutaj Carbo rozwalił.
Cześć.
Wszystko!
Gdzie kurwa zielonka idziesz? No co?
Sklirowany jubiler, widzowie!
Zielonka, cofaj się, nie wkurzaj mi tutaj napastników. Dobra, chłopaki, proste. To teraz zostało nam tylko bajera. Czemu kradniecie, kurwa, biednego jubilera?
Wstałeś? Wstałeś dopiero?
Co?
Wstałeś dopiero?
Nie, miałem pochillować, ale...
Nie ma skrytki, wyczyszczona. Kasetka jeszcze.
I to
Wiktorio? Nie no, co ty, ja nie piję teraz.
Nie? A
Nie, bym się nachlał, może w piątek, ale to później się złe rzeczy dzieją.
piątek, tak. Piątek to
No teraz jest full clear.
Wyzywam ludzi, krzyczę, przeklinam dużo. Ale chce się.
Gdzie jest clown?
Każdemu się chce.
Drzwi nic nie robią, bo ten haste jest ukryty. Zauważcie, że póki nie rozwalisz gablot, to nie pojawiają się obrazy i gablota. A te czytniki tutaj były przed tym. A restart. No to nie, no jakby nam wjechali, to wiecie. To by było trochę skurwysyństwo, bo wiadomo, że jeden nas celuje, nie?
Ale oni wyjdą bez niego, także jednostki zrobicie, tutaj już się nie zajmą.
Łapy się trzęsły w chuj, a to jest najgorsze. Jak ci się łapy trzęsą przy quick time evencie na 20 milisekund reakcji, to jest najgorsze.
Czekam na suplementację.
Bo ci się może po prostu zmisklikować pod presją, nie? No ale kurwa, haker. Udowodnił, widzowie. Od 15 ćwiczyłem te quick time eventy. Nie ma problemu, może być tak trudne. Dawaj trudniejsze, Matek, next time. Matek, błagam cię. Na Pacyfiku 8-etapowy kwadraty laptopowe.
No gotowe.
Nie ma problemu.
A nie, neguję, sorry, neguję na sobie.
Bring it.
Czekaj, bo się zajebałem. Zajebany jestem od rana, zapierdalałem teraz.
Czemu tam papieros lata? Bo crasha dostał gruby <laughs> z papierosa.
Wieża jest.
Lewa.
A on tam nie umie w środku, to się tak robi. W którą stronę będziecie odjeżdżać?
Przepraszam, jestem amatorem.
Nie wiem, w lewo możemy. To się tak robi.
W ich lewo, czyli w klatkę schodową będą jechać.
Okej.
Jeszcze 3 wiertarki, nie mogłem to na jedną wiertarkę zrobić, ale czat, tu nie ma co liczyć, że na jedną wiertarkę zrobisz. Raz miałem tak, że RNG było tak, że prawa góra było do kliknięcia 3 razy, czaicie?
Dobra, to teraz tak. <laughs>
Do tego się nie da kliknąć, musiałbyś na pałę kliknąć, nie?
Stań sobie tutaj, ja sobie się tylko ustawię. To Maciek tam pojechał, tak?
Musisz mieć troszeczkę dalej, żebyś miał przynajmniej z pół sekundy
Dobra.
Dobra.
reakcji, nie? A to jest RNG, gdzie jest ten pasek do wpisa?
Zdejmijcie kolczatkę z tej lewej strony.
Do kliknięcia, nie? <clears throat>
Nie wiem, jakiś kurwa... A. Wow, brawo! Kurwa, jakimś slalomem. Ja pierdolę, tam, tam, tam.
Czy nie wystarczy 20 MS na reakcję? Oczywiście mi wystarczy. <laughs> TF.
Pusta, może spokojnie.
Dobra, pościągane kolczatki, jak dam wam zielone światło, to będziecie mogli wychodzić. Ja idę do Wiktorii, podjadę sobie po prostu do
Podejdź na zakładnik tutaj troszeczkę bliżej, dobrze?
Wyjeżdżamy w lewo jak coś.
Dobra.
Jak tam?
Co? Jak?
Podoba się w świecie?
Słuchaj,
Panie napastnik, zapraszam do biurka.
Kurczak mały, dzięki.
Dobra.
Teraz tak.
Wychodzimy.
Moment, moment, jeszcze nie.
A, nie, nie do wyjścia.
O, gruby wrócił, gruby wrócił.
Tylko jednego.
Jest nas dwóch, ja i mój kruk.
Od teraz odliczacie sobie minutę i możecie wsiadać do pojazdu.
Dobra. Gruby licz od 60 do 0.
60, 59, 58, 57, 56, 55, 54, 53, 52, 51, 50, 49, 5,
Dobra, supervisor. Dałem im minutę. Będą się powoli zbierać, więc się szykujcie.
Panie Rift, pan powie, że gruby wrócił. Też będzie wychodził.
Jeden napastnik mówi, że wrócił gruby i będzie wychodził.
42, 41, 38, 37, 39,
Co za body shaming, szefie?
No, ja tak powiedziałem, przepraszam.
32, 30,
To jest, przepraszam, cytat.
No to jeszcze powiedz jeszcze coś o jego wiesz czym na pewno.
26, 7.